Kiedy przestaje ci zależeć na jakimś określonym środowisku, z którym kiedyś bardzo dużo obcowałeś, z ludźmi, i są to na przykład przyjaciele albo nawet rodzina, że przestaje cię do nich ciągnąć w jakiś sposób, przestajesz chcieć z nimi być na siłę, bo czujesz, że oni już z tobą nie rezonują, bo czujesz, że nie masz o czym z nimi rozmawiać, bo czujesz, że oni cię w jakiś sposób ciągną na dno. I jeśli się tego nie boisz, że ich stracisz albo że coś się z nimi stanie, to wygrałaś swoje życie tak naprawdę, wybrałeś siebie, bo nasze ciała i nasze dusze rozwijają się na różnych poziomach i choć ta osoba jest tak samo wartościowa jak ty, ta osoba idzie dokładnie w takim kierunku, jakim ma iść, przeżywa, doświadcza i żyje dokładnie tak, jak powinna, to nie znaczy, że my mamy być z tą osobą, bo jesteśmy z nią powiązani krwią, jakimiś więzami rodzinnymi albo w ogóle jakimś jeszcze innym schematem. No właśnie, i kiedy my jesteśmy zakorzenieni głęboko w swoim sercu, w swoim ciele i podążamy za tym głosem tutaj i pozwolimy sobie puścić tą relację, odpuścić tych ludzi, odpuścić tą pracę, odpuścić ten biznes, który tego już nie chcemy, wywalić swoje życie do góry nogami. Jakby kiedy my pozwolimy sobie, że ktoś będzie nas krytykował, oceniał jeszcze z tego powodu, że my jesteśmy jacyś, jeśli ty potrafisz to przetrwać, jeśli ty potrafisz z tym być i z tym żyć, to wygrałeś swoje życie. Wybrałeś siebie właśnie. I tak naprawdę mnie osobiście coś takiego spotkało. Co mi po relacjach, które tak naprawdę nic już nie wnoszą do mojego życia? Dlaczego mam tam tkwić? Ja chcę je puścić, bo ja chcę, żeby się pojawiły takie, które ze mną rezonują na tym poziomie mojego myślenia i życia. Ja chcę mieć ludzi, którzy są w ten sposób myślący jak ja, w ten sposób idący, w ten sposób jedzący, w ten sposób, nie wiem, przeżywający życie, którzy są na poziomie myślenia o świecie, o innych ludziach, na takim poziomie, na jakim jestem ja. I to jest fajne, że świat jest nieograniczony i my wzrastamy i wzrasta z nami.